Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Znowu na E50, ale tym razem nieporadnikowo. Moi drodzy, bitwa dla mnie wyjątkowa przynajmniej z dwóch powodów. Pierwszy to na pewno jest taki, że była naprawdę bardzo, bardzo emocjonująca dla mnie i myślę, że fajnie wyciągnięta. Druga sprawa, zwróćcie uwagę, jestem już, jak ja to zwykłem nazywać, prawdziwie niebieski. Jest to taka, powiedzmy, bitwa jubileuszowa dla mnie, kiedy właśnie w tym momencie w XVM-ie wskoczyło mi na 2000 punktów WN8. Mówię, że dlatego prawdziwie niebieski, bowiem część osób zarzucała mi, że mam skalę WN8 ustawioną w ten sposób, żeby być niebieski mimo zielonych statów i te osoby zupełnie nie rozumiały, że są dwa odcienie niebieskiego, dwa odcienie zielonego, dwa odcienie fioletowego. W ich przekonaniu gracz o niku MrOmen nie zasługiwał na bycie w XVM niebieskim, ponieważ miał staty, które są tak naprawdę zielone. Także teraz już zupełnie oficjalnie mogę powiedzieć, że wskoczyłem na ten poziom niebieski i mam nadzieję już z niego nie spadnę. <clears throat> Przepraszam, nie spadnę. Mapa to oczywiście Święta Dolina, mapa, którą zacznę chyba darzyć dużym sentymentem, bo wychodzą na niej naprawdę fajne bitwy. Pierwszy strzał w ruchu w E50. Ładne losowanie, wysokie, 409. Zwróćcie uwagę, losowanie mam fajne, ponieważ jestem top tierem, ale tych dziewiątek jest naprawdę dużo. Inna sprawa, że jest też bardzo dużo medów. Zobaczcie, u nas mamy 3, 5 medów dziewiątego tieru, oni mają 4 medy dziewiątego tieru, plus mają jeszcze ciężki i artylerię, przepraszam, ciężki artylerię i TDK, mamy tylko artylerię, więc nie ma tej różnorodności. Puściłem w międzyczasie E50, żeby ona pojechała pierwsza, bo widać, że jej się bardzo paliło, także niech on sobie tam jedzie, a ja mu będę starał się pomagać. Zrobił głupią rzecz, ponieważ spiął się z ich E50 i teraz potworną, mocną bułę wyjął za 1041. Powiem szczerze, tutaj artylerzysta, nie wiem czy to M53 czy SU, którykolwiek by nie był, naprawdę moim zdaniem wykazał się ogromnym brakiem rozsądku i rozwagi, ponieważ uderzać w dwa w ten sposób złączone czołgi jest ogromna szansa trafić swojego w plecy, a nie trafić tego przeciwnika w kadłub. Także naprawdę taki ruch, no szczerze mówiąc, to trzeba być no niespełna rozumu, grać na artylerii albo po prostu nie mieć w ogóle za nic sojuszników i po prostu mieć generalnie w dupie to, że można go trafić praktycznie jednym strzałem zbić. No i teraz zobaczcie, co się w tym momencie dzieje. Mamy medy, więc logiczne jest to, że medy pojadą bardzo dynamicznie do przodu, tylko że Rzecz taka, powiedzmy, szkoleniowa w tej bitwie, tylko jedna. Pamiętajcie i na litość Boga proszę Was o to, pamiętajcie o tym, żebyście zaczynali od obrony własnej bazy, a dopiero potem przechodzili do ataku na bazę przeciwnika. Zobaczcie, ja na chwilkę zatrzymam, bo chcę Wam to uświadomić na przykładzie. Zobaczcie, co się teraz dzieje na minimapie i ogólnie na mapie. Widać wyraźnie, że nasza baza jest po prostu otwarta, rozłożona tak szeroko jak nogi dziewczyny na balu maturalnym. Nikt jej nie broni oprócz dwóch biednych art, które jak się zaświecą, to już jest po nich. Wszystkie nasze czołgi, mimo że większość z nich to medy, zamiast zacząć się wracać, generalnie atakuje bazę przeciwnika, zapominając o tym, że przecież trzeba bronić własną bazę. Nasi tam poginęli, ale było ich tam niewielu, bo tylko tam chyba mieliśmy E50, gdzieś po tamtej stronie Lywę i tu jakiś ten czołg to jest pewnie Tygrys, plus jeden pancera, więc po prostu oni się przebili strasznie szybko, ale nikt nie zaczyna się wracać. Ja tutaj pingowałem tego T54 Mod 1. Zobaczcie, nie widać po nikim chęci w ogóle powrotu do bazy, więc ja już widząc, co się dzieje, pomyślałem sobie, że ta bitwa no, będzie w pierdziel i to ostry. Przełączyłem się już na amunicję złotą, bo wiem, że będę musiał bardzo mocno bronić bazę. No cóż, pomyślałem sobie, ok, trzeba po prostu zaryzykować tyle, że jak najdłużej podtrzymać. I jeszcze nawiążę do tej obrony bazy. Baza przeciwnika wam nie ucieknie. Nie, jeśli przeciwnik stoi w swojej bazie, to on tej bazy wam nie zajmie. On tam może stać do końca świata, także naprawdę na spokojnie. W takich sytuacjach zawsze jest taki dziwny owczy pęd, jak tylko się widzi otwartą drogę do kapa, to po prostu YOLO, żeby tylko skapować, nic nas nie obchodzi, po nas choćby potop, jedziemy i bazę broni, czy po prostu zdobywamy, nikt tej bazy nie broni. I to jest właśnie podstawowy błąd, ponieważ jeśli cofniemy się do swojej bazy, obronimy ją, to potem przeciwnik jest po pierwsze w mniejszości, bo ubijemy atakujących, po drugie jest trochę jakby skondensowany w obszarze swojej bazy, bo myślał pewnie, że trzeba ją będzie bronić, a taka sytuacja jak tutaj u nas jest bardzo zła, ponieważ tak naprawdę bitwa dopiero się zaczęła. Zobaczcie, ona trwa raptem 3 minuty, jeszcze jest część czołgów niewyspotowanych albo gdzieś się dobrze poukrywała. Także naprawdę to jest koszmarnie duży błąd, że tak się gracze zachowują. Dlatego ja postanawiam, że tutaj muszę bardzo agresywnie pojechać, nie ma co snajpić. Jestem 9. tierem, na mnie spoczywa odpowiedzialność za los tej bitwy. Miałem tylko nadzieję taką, że uda się im artylerię zdjąć mi z pleców i jeśli to by się udało, to wtedy będę naprawdę w domu, bo będę sobie mógł spokojnie walczyć z tymi, którzy tutaj są przy naszym kapie. I teraz zobaczcie, co się dzieje. 4 do 4. Nasi, wydawałoby się, w tym momencie już wygrywamy tę bitwę, bo kapują praktycznie, zaraz będą wszyscy. Dostaję mocną bułę od T34. Nie mam pojęcia, co się stało z moją pestką, która przed chwilą poleciała w tego tego meda ich. Artyleria bardzo ładnie kończy Isa. Black Prince byłem pewien, że wyjedzie i nie pomyliłem się, że on przejdzie po prostu przez środek, ale byłem też troszkę zaniepokojony faktem, że T-34 ukrył się za domkiem, a nie miałem czasu marnować pestek, żeby niszczyć domek, ponieważ to po prostu, no tutaj każda pestka w tym momencie jest bardzo ważna. Także zwróćcie uwagę, co się teraz dzieje. Przyjmuję pestki, staram się dekapować tyle, ile tylko mogę, ale to akurat ten strzał w tego T54 był błędny, bo on nie był na kapie. Zostaje 30 sekund, wiem, kto jest na kapie. Najwięcej tego właśnie kapa trzyma T34. Pomyślałem sobie, że może jeszcze ubiję tego Black Prince'a w międzyczasie, ale było już za późno. Wyjeżdżam YOLO, tu się nie przejmuję, wiem, że przyjmuję pestki za frajer, tu jeszcze próbuję coś robić, ostatnie kilka sekund, także teraz wyjazd, strzał w tego T34. Tak naprawdę w tym momencie myślałem sobie, że tutaj już nie mam szans tego ugrać, także wyjechałem po prostu tylko, żeby zbić, modląc się, że nasi wygrają. I teraz zobaczcie, co się dzieje. T34 na mnie celuje, zgęszenie, ucieczka za domek, on nie może strzelić, ponieważ mu dom przeszkadza, ja się wycofuję i w tym momencie poczułem, że mam szansę to jeszcze ugrać, ponieważ tak, ginie Black Prince, T34 tutaj ja bardzo szybkim strzałem kończę go, tak naprawdę dużo, dużo szczęścia i zobaczcie, co się w tym momencie dzieje. Mod niszczy, mod się obudził, T54 mod 1, ja tego nie zauważyłem, że on zniknął, także wydawało mi się, że tu jeszcze trzeba z nim pograć. Ten T54 mod 1, ja dopiero w tym momencie, widząc tę powtórkę, dostrzegłem, że on żyje od teraz, bo mnie się wydawało, że on awczył mniej więcej od kiedy go minąłem do jeszcze dłuższy, dłuższy czas. Zobaczcie, jest 10 do 10 i spójrzcie na minimapę. Co się stało z tym naszym turborashem, który jechał w ich stronę? Przecież tam było tyle czołgów. Stało się tyle, że po prostu wszyscy oni zniknęli. Tutaj dużą pomocą okazała się dla mnie Lorka 40T, która tutaj tam z tyłu stała i chyba coś postrzelała, ale wziąłem ciężar tej obrony na siebie i przypłaciłem to bardzo dużą utratą zdrowia, bo aż praktycznie całą, zostało mi <laughs> dosłownie ogryzki. Jedno lepsze losowanie od kogoś, tam na przykład T34 jakby trafił lepiej, to by mnie po prostu mógł skończyć. Także teraz zrobiło się 10 do 11. Ja cały czas żyłem w przekonaniu, że my nie mamy tego gracza w T54 Mod 1, czyli tego Catborna, bo on wciąż stał w tym samym miejscu. Mnie się wydawało, że on, tak jak po prostu w przebiegu walki, wydawało mi się, że on wciąż jest awkujący. No i jeszcze wracając do tego rusha, zobaczcie, nasi pojechali tam taką ogromną siłą i nic nie wskurali. Jedyne, co tak naprawdę zrobili, to na początku zniszczyli artylerię, to SU, a potem udało im się dofarmić M53, ale tak naprawdę poza tym to niewiele zrobili, więc ogromne podzielenie sił, okupione ogromnymi stratami, przyniosło bardzo niewspółmierne do zysków, znaczy przyniosło niewspółmierne do zysków straty. Udaje mi się wysnajpić tego ISA trzeciego. Zobaczcie, mam naprawdę mało HP, muszę bardzo je szanować. Na szczęście nie mam uszkodzonego Ammoraka, a grając kilka bitew wcześniej miałem chyba dwie bitwy, gdzie miałem uszkodzony Ammorak permanentnie po dwóch trafieniach właśnie w ten boczek lewy. I to jeszcze była taka jedna bitwa, niestety bardzo jej żałowałem, bo wygrałbym ją, gdyby nie to, że ładowałem 16 sekund, bo z tym uszkodzonym Ammorakiem gram praktycznie od chyba drugiej minuty bitwy, a i tak zrobiłem ponad 4000 uszkodzeń, no to uwierzcie mi, gdybym miał reload rzędu 7 sekund, a nie prawie 15, czy tam ponad 15, to naprawdę mógłbym sobie postrzelać, bo tam zabrakło bardzo niewiele, tam były czołgi na ogryzku, więc no ten Ammorak na E50 boli bardzo. Ja nawet nie wiem, czy czasami nie było potrzebne wozić dwóch naprawek. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. T54 Mod 1 odżył nam ostatnio i jest w samotnym pojedynku z ST1, czyli dziewiątym tierem, który ma około 600 punktów zdrowia. Myślę sobie, jeśli on to ugra, to mamy jeszcze jakąś tam szansę to wygrać. Jeśli on utrzyma górkę i skończy ten dziewiąty tier czołgu ciężkiego, bardzo trudny przeciwnik, kończy go, to damy radę to jeszcze wyciągnąć. Jest 11 do 11, myślę sobie, nie jest najgorzej. Mamy ogromną stratę. Na szczęście temu modowi pomógł nasz STA2 z dołu. I mamy wciąż artylerię. To też jest dobra wiadomość, ponieważ arta jest. Ja kręcę się, no oczywiście muszę HP szanować. Zrobiłem w międzyczasie, nie wiem czy zauważyliście, ponad 4, no prawie 4,5 tysiąca uszkodzeń. Sfarmiłem prawie całego Black Prince'a, prawie całego T34, w dużym stopniu E50 na początku bitwy. Ja tak naprawdę tutaj dlatego tak jeździłem bardzo, bardzo zachowawczo, ponieważ pomijając fakt małej liczby HP, byłem przekonany, że gdzieś zaraz z którejś dziury wyłoni się T30, który, zobaczcie, ma 4 fragi, więc on na pewno gra. Udaje się STA2 skończy T34, kolejna świetna wiadomość. I nagle z tej bitwy, która była przegrana, wychodzimy na prostą, mamy świetne, świetne pozycje zajęte. Ok, STA2 jest na ogryzku, on ma, zobaczcie, 50, przepraszam, 300 HP niecałe. Artyleria na ogryzku. Tutaj pokazał się E50, który we mnie nie trafił na szczęście. No i teraz ja sobie myślę, dobra, coś trzeba zrobić, ponieważ tutaj zaraz na pewno będzie ten T30, ale on się wciąż nie pojawia. Na szczęście dobrym strzałem tę E50 kończy artyleria, ale to nie koniec emocji. Uwierzcie mi, jeszcze przed nami jest sporo bitwy. Ten T30, mówię, no gdzieś on musi być. Naprawdę staram się wymyślić, którędy on przyjedzie, czy z prawej, czy środkiem, czy gdzieś z lewej. No po prostu nie mogę się nadziwić, że on się wciąż nie świeci, a jestem przekonany, że on gdzieś tutaj jest po prostu obok nas, dlatego tak się troszkę kręcę jak gówno w przeręblu, albo w przerębli.
Zastanawiając się, jak zagrać, żeby nie nadziać się na jego potwornie mocne działo. Ale tak jak mówię, no mamy niezłą pozycję. Ten mod tam z górki nadaje, więc nie jest źle. STA próbuje od frontu, ja próbuję od flanki. Mamy wciąż artylerię, to też jest dobra wiadomość, tylko teraz ktoś nie trafia. I trzeci jest na ogrysku. Zobaczcie, arta strzela, nie trafia i teraz ja wyjeżdżam sobie, myślę sobie, ok, spokojnie, zobaczcie, teraz go przebiję, nie ma żadnego problemu. Strzał nie przebija, a czy nie trafiam go, wycofuję. Na szczęście udało mi się zasłonić tym domkiem i on mnie nie przebił, także teraz już tylko zastanawiam się, czy strzelać przez budynek, czy może poczekać, aż on wyjedzie. Celuję gdzieś tak, on teraz pokazuje mi kawałek frontu, szybki strzał, dobijam go, udało się przekroczyć 5000 punktów uszkodzeń, co już jest wynikiem całkiem zacnym, acz wbrew pozorom nie gwarantuje na E50 asa pancernego. No i kolejne wycofanie za kilka warstw budynków tylko dlatego, żeby uniknąć tej T30. Mówię, po prostu nie wierzę. Zobaczcie, jak długo tej T30 nie ma wyświeconej. Po prostu musi być coś na rzeczy, ona gdzieś się musi kryć, bo przecież gość ma 4 fragi na koncie, 1200 WN-a, więc zupełnie ogarnięty gracz, który wie, co robić i jego cały czas nie ma. Jego sojusznicy giną, a on gdzieś musi być, tylko pytanie gdzie, dlatego taki bardzo powolny przejazd przez te domki. Chciałem, żebyśmy to zagrali tak, żebyśmy wszyscy naraz wyjechali, bo nawet jeśli poubija dwóch z nas, to jeden pewnie zdąży go jakoś tam wykończyć. Czekałem właśnie, żeby ten mod nadjechał i zobaczcie, jest T30. Na końcu on cały czas tam na full HP snajpił z końca bazy. Ma to powiedziało według moda, ale on cały czas snajpił, to jest jego potwornie duży błąd i moi drodzy, pamiętajcie, nie zostawiajcie sojuszników tak jak ten T30 zostawił swoich, bo po prostu to, co on teraz zrobił, to jest naprawdę woła o pomstę do nieba. Zamiast wyjechać i pomóc, pozwolił im wyjeżdżać pojedynczo. Miał full HP, jest top tierem, ma naprawdę bardzo mocne działo, może decydować o losach bitwy, a on po prostu stoi w ostatniej linii i snajpi. Wyjeżdża, chcąc zbić tego STA, ja go podpalam ładnym strzałem, przekroczone 6000 punktów uszkodzeń, on mnie zaświecił, ale ubił STA dwójkę, ja celuję dokładnie tam, gdzie chcę, czyli w gąskę. W tym momencie już wiem, że on jest mój, ponieważ stoi na traku, nie naprawi się. Ostatnia peska posyła go do garażu. 6641 punktów uszkodzeń, 4 fragi. Przechodzimy do podsumowania. Zauważyłem, że pod filmikiem z tym poradnikiem o E50 jedna z osób napisała, że nie wydaje jej się, żeby to był film poradnikowy, a bardziej przechwalankowy, pokazujący, jaki to niby jestem dobry na E50. No moi drodzy, trudno mi z tym polemizować, ponieważ każdy inaczej odbiera jakieś filmy, ale nie było to moim celem, żeby się przechwalać, a szczególnie Cały czas wydaje mi się, że w dużym stopniu część osób żyje w przekonaniu, że ja absolutnie nie mogę albo nie powinienem wypowiadać się na tematy związane z pojazdami innymi niż artylerię, ponieważ na nich mi brakuje doświadczenia, umiejętności, zdolności, jakkolwiek by pisać, ta opinia pokutuje, chociażby ci, którzy na moim fanpage'u śledzą. Przy okazji zachęcam do polajkowania. Wiedzą, jak na przykład tam ostatnio był komentarz z Domina, że Omen typowy artylerzysta, któremu brakuje umiejętności gry na czołgach ciężkich i jakichkolwiek innych. Dlatego też wydaje mi się, że muszę trochę pewnie błędnie, ale muszę usprawiedliwić się, dlaczego wydaje mi się, że mam prawo do mówienia o E50. No i cóż, tak z takiego założenia wyszedłem, że najpierw muszę mieć podstawy, muszę pokazać Wam, że faktycznie wiem, o czym mówię, bo uważam, że żeby starać się uchodzić za eksperta albo specjalistę w danej dziedzinie, trzeba na tym polu mieć doświadczenie. Dlatego też zrobiłem taki wstęp właśnie może dłuższy odnośnie swoich umiejętności, a będę starać się również pokazywać kolejne bitwy na E50 i rozdzielać je. Jedne to bitwy po prostu fajne, tak jak ta, z ciekawym przebiegiem, a inne bitwy takie właśnie szkoleniowe, w których będę na podstawie tam poszczególnych fragmentów mówić o tym, co wydaje mi się tutaj było zagrane dobrze i wykorzystane zalety czołgu. W tej bitwie jakichś specjalnych zalet czołgu nie wykorzystałem oprócz, co mogę powiedzieć, no chyba tylko mobilności, bo wtedy, kiedy była potrzeba, rzuciłem się z górki do obrony bazy i też jednak mimo wszystko pomógł mi pancerz, bo się zaraz przekonacie, ile odbiłem. Zobaczcie, zdobyłem stalową ścianę, co na medzie nie jest czymś niezwykłym, ale z drugiej strony nie jest też rzeczą całkiem taką pewną, ponieważ medem się nie gra na pancerz, tylko stara się po prostu ustawiać w takich sytuacjach dynamicznych w ten sposób, żeby ten pancerz tam troszkę nam pomógł, ale nie bazuje się na pancerzu grając nim. No i oczywiście wpadła odznaka mistrzowska As Pancerny, do tego jeszcze Spartanin, czyli przeżyłem trafienie niepenetrujące bądź rykoszet, gdy miałem mniej niż 10 punktów zdrowia. Tutaj może być ciekawe, jak będę rozwijać zdolności na E50, myślę może o Desperacie, chociaż Desperat albo bezpieczne magazynowanie. Chyba jednak pójdę na początku w magazynowanie, ponieważ ten magazyn bardzo pada i muszę go wzmocnić, ale Desperat by mi tutaj w tej sytuacji jeszcze zmniejszył czas przeładowania, co by się przydało. No i oczywiście duży kaliber. 6641 bazowego, przepraszam, uszkodzeń i 1582 bazowego expa, co jest wyrównanie mojego dotychczasowego rekordu na E50. Dokładnie co do jedności, czyli 2373 wynosił mój dotychczasowy rekord expa i tyle samo expa zdobyłem w tej bitwie. I tak jak mówiłem, pomogła mi lorka prawie 3000. Ten Awkujący przez dłuższy czas T54 Proto, on się obudził w bardzo fajnym momencie, udało mu się skończyć ST1, bardzo ważnego wroga. Zobaczcie, on dał 28 strzałów, tylko 9 trafił. Nie wiem, co tam się działo na górce, nie wiem, co on robił, czy mu się coś zawiesiło, ale naprawdę okazał się ogromną pomocą pod koniec tej bitwy. No i artyleria też coś tam pomagała, również do końca bitwy prawie dotrwał STA2. Damage'u ma tylko 600, ale mimo wszystko naprawdę zrobił dobrą robotę, ponieważ również dwa ważne fragi naklepał. Niestety nasze drugie E50, które wyjechało na tamto E50, oddało jeden strzał, który trafiło, nie przebiło i go skończyli. U nich, no tutaj właśnie to, o czym mówiłem, bardzo duży błąd gracza w T30, czyli tego Minato Hokage.pl. No stary, popełniłeś ogromny błąd, nie wyjeżdżając i nie pomagając sojusznikom, mając full HP, grając takim czołgiem, jakim jest T30, mając topowe działo, cały czas kampić na bazie, licząc na to, że nasi ogarną, bo ich jest więcej, no to jest naprawdę duży błąd. Jedzie się po prostu z nimi. Tutaj nie było sytuacji, w której by ci na przykład zagrażał ktoś na kapie, żeby wjechał i ty byś nie zdążył. To się po prostu jedzie całą masą, robi się taki pociąg, wyjeżdża się z ST1 albo właśnie z tym T34, albo z IS-em trzecim. No nie robi się tak, że ST1 na górkę, T34 w lewo, IS trzeci w prawo, a ty sobie stoisz i w bazie po prostu kampisz. No zrobił podpalacza bardzo ładnie, 7 strzałów oddał, 6 trafił, 5 przebił, 3400 damage'u, to jest drugi wynik w ogóle w grze, no ale koniec końców jako pomoc okazał się być w sumie no, mało pomocny. Ja 24 strzały, 20 trafionych, 18 przebić, wszystko na bliskim dystansie, więc kampy nie było, mimo nawet tego strzelania do T30. 11 strzałów przyjętych, zobaczcie, odbitych 5, bardzo cennych 5 strzałów. Tak naprawdę zostałem na takim ogryzku, że dowolny strzał, goddammit, dowolny strzał nawet z HEK by tutaj mógł mnie skończyć. 1000 punktów uszkodzeń zablokowanych przez pancerz, czyli dokładnie tyle, ile potrzebne jest na stalową ścianę. 1000 potrzebne, 1000 odbiłem, dziękuję. 9 wrogów uszkodzonych, 4 zniszczeni, 39 punktów obrony bazy. Bardzo pomocny też w obronie bazy okazał się Lorion, ponieważ on zrobił 53 punkty. I jeszcze jeśli chodzi o obrońców, zobaczcie, mamy też tego gracza. On zrobił 87 punktów, czyli on z tego mojego spota i mojej walki w kółku skorzystał, bo dzięki temu zrobił obrońcę. Artyleria również coś tam przyłożyła się, 5 punktów obrony bazy i ta arta również bardzo ważny frag, ponieważ ona zmęczyła Isa na naszym kapie. Co jeszcze? Koszty duże. Zarobiłem za bitwę prawie 96 tysięcy, ale dużo postrzelałem złotem, więc wyszedłem na minus 6 tysięcy i o expie już mówiłem, mój rekordowy, wyrównany rekord. Szkoda bardzo, bo nie wiem dlaczego Wydaje mi się, że tutaj mogło być troszkę więcej. Naprawdę chciałbym przekroczyć próg 2,5 tysiąca expa z premką na tym czołgu. No ale to pieśń przyszłości, może się uda. Jak się uda, to pewnie też Wam o tym jakoś powiem albo na fejsie, albo w formie filmiku. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak się podobało, zachęcam do zostawiania łapki, komentarza. Zapraszam również na fanpage. A tymczasem to tyle. Do następnego. Cześć.